Z nami Paweł Skrzecz, spotykamy się podczas meczu Hussars Poland z Russian Boxing Team. Na wstępie chciałbym zapytać o akcję Pięściarze Bokserom, w której aktywnie brał pan udział. Również wzięło udział wielu bardzo znanych pięściarzy z naszego kraju. Niech nam pan trochę przybliży tą akcję.
Mój przyjaciel, pan Mirosław Milewski, szef firmy Dema Promotion Polski, wymyślił taką akcję pięściarze bokserom i nie tylko. Chodzi tu o to, żeby zebrać za kalendarze, które na tą akcję wyprodukowaliśmy, tak ten kalendarz wygląda z jednej strony, z drugiej strony. Tak, takich kalendarzy zostało wyprodukowanych 5000 i za wszystkie fundusze z tych kalendarzy kupujemy karmę, która zostanie dostarczona do schroniska na Polanki w Gdańsku, gdzie schroniskiem zajmują się wolontariusze, którzy nie mają z tego żadnych uzysków, którzy robią to społecznie i zawsze brakuje im przede wszystkim karmy. Tutaj w tej akcji wzięło udział 12 pięściarzy i można powiedzieć pięściarek, bo jest Iwona Guzowska, jest Gortat, jest Krzysiu Kosedowski, jest Wach, jestem ja, jest Izu Ugonoh, jest Przemek Saleta, Łukasz Maszczyk. Także każdy z nas na tym zdjęciu przedstawia, na każdej stronie przedstawia jakieś nieszczęście stworzenia. Na przykład Wach jest wrzucony do jeziora w takim worku. Tutaj jest pogryziony. Krzysiu Kosedowski jest przywiązany do budy. Janusz Gortat jest pobity. Ja jestem w samochodzie zamknięty w takim bardzo wysoką temperaturą. Także każdy z nas przedstawia jakieś inne nieszczęście stworzenia i mówię, jest to bardzo szczytna akcja. Głównym naszym ambasadorem jest pani Jolanta Kwaśniewska. Zresztą wiele nazwisk tu się przewija, tu jest wszystko napisane. Zachęcam do kupna takiego kalendarza, kosztuje tylko 10 zł. Trzeba wejść na taką stronę oczami Fifiego. Tu jest właśnie Fifi, tu jest właśnie Fifi, jest to pies pomysłodawcy pana Milewskiego Fifi. Wejść na taką stronę oczami Fifiego i tam wszystko jest powiedziane, jak można ten kalendarz zakupić przez internet. Serdecznie zapraszam, 10 zł kalendarz kosztuje, nieduża suma, a naprawdę duża, duża pomoc.